cinque agosto, diciottesimo giovedì del tempo ordinario. Dedicazione Santa Maria Maggiore. Dal Vangelo secondo Matteo. In quel tempo Gesù, giunto nella regione di Cesarea di Filippo, domandò ai suoi discepoli: la gente, chi dice che sia il figlio dell'uomo? Risposero: alcuni dicono Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia e o qualcuno dei profeti.
Czwartek, piątego sierpnia, osiemnasty tydzień okresu zwykłego.
Disse loro: ma voi chi dite che io sia?
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego?
Rispose Simon Pietro: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. E Gesù gli disse: beato sei tu, Simone, figlio di Giona, perché né carne né sangue te lo hanno rivelato, ma il Padre mio che è nei cieli.
A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza, albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie?
E io a te dico, tu sei Pietro, e su questa pietra edificherò la mia chiesa, e le potenze degli inferi non prevarranno su di essa.
Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie.
A te darò le chiavi del regno dei cieli. Tutto ciò che legherai sulla terra sarà legato nei cieli, e tutto ciò che scioglierai sulla terra sarà sciolto nei cieli.
Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego.
Allora ordinò ai discepoli di non dire ad alcuno che egli era il Cristo.
Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
Da allora Gesù cominciò a spiegare ai suoi discepoli che doveva andare a Gerusalemme e soffrire molto da parte degli anziani, dei capi dei sacerdoti e dei scribi, e venire ucciso e risorgere il terzo giorno.
Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że on jest Mesjaszem. Odtąd zaczął Jezus Chrystus wskazywać swoim uczniom na to, że musi udać się do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Pietro lo prese in disparte e si mise a rimproverarlo dicendo: Dio non voglia, Signore, questo non ti accadrà mai.
A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty.
Ma egli, voltandosi, disse a Pietro: va dietro a me, Satana, tu mi sei di scandalo, perché non pensi secondo Dio, ma secondo gli uomini.
Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra, zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku.
Parola del Signore. Se guardiamo bene le domande che il Signore fa ai suoi discepoli hanno un carico diverso.
Oto słowo Pańskie.
La prima non è chi dice la gente che io sia, ma chi dice che è il figlio dell'uomo. In realtà il figlio dell'uomo è il titolo del Messia, uno dei titoli del Messia.
Pytania, które Jezus zadaje swoim uczniom, mają zupełnie inny wymiar. On nie mówi o tych, którzy mówią, że wiedzą, kim On jest, ale o tych, którzy mówią, że jest Synem Człowieczym.
Ma sembrerebbe che non fosse così che lo si vedeva, bensì che fosse un qualche profeta. Si pensavano ai profeti più in vista, più illustri, certo Elia, ma altri pensavano che potesse essere Geremia, anche lui un grande profeta, o qualcuno più vicino a tutti, eh, come, che ha avuto visto come un grande profeta, che è il Battista.
W rzeczywistości Syn Człowieczy oznacza Mesjasza, jednak wydaje się, że nie tak go postrzegano. Raczej uważano, że był jakimś prorokiem, albo że był jednym z najwybitniejszych, najbardziej znamienitych proroków. To jasne, że wielu myślało o Eliaszu. Inni myśleli zaś o Jeremiaszu, a jeszcze inni myśleli o proroku, który wśród wielu proroków był im najbliższy, a który był także wielkim prorokiem.
Nella seconda domanda il Signore non fa più giri e va direttamente alla sua persona. Non chiede loro per voi chi è il Messia, ma chi sono io per voi.
Był chrzcicielem. W następnym pytaniu Jezus odnosi się już bezpośrednio do swojej osoby.
Mi conoscete e vedete le mie opere.
Nie pyta ich o tych, którzy mówią, że jest Mesjaszem, ale pyta, kim jest dla tych, którzy go znają i widzieli jego dzieła.
Lo hanno udito e visto insegnare, disputare con i farisei, i sadducei, i scribi. Hanno assistito alla moltiplicazione dei pani e dei pesci che aveva saziato la fame di una grande moltitudine.
Tych, którzy słyszeli i widzieli, jak nauczał i jak kłócił się z faryzeuszami, saduceuszami i uczonymi w piśmie.
Per di più hanno visto che, che c'era Abbondanza di cibo avanzato, quando prima non avevano trovato altro che due pani e cinque pesci.
Tych, którzy byli świadkami rozmnażania się bochenków i ryb, a które zaspokoiły głód wielkiego tłumu.
Lo videro addirittura camminare sul mare e calmare il vento e le acque.
I tych, którzy zobaczyli, że pozostało mnóstwo resztek jedzenia, nawet jeśli wcześniej nie było nic prócz dwóch chlebów i pięciu ryb.
Ebbene, dopo questi miracoli, l'insegnamento, la sua dottrina, per loro chi era lui?
Tych, którzy widzieli go idącego po jeziorze i uspokajającego wiatr, wiatr i wodę.
Questo rabbino suo Nazareno.
Cóż, po tych wszystkich jego cudach i nauczaniach jego doktryny, kim tak naprawdę był dla nich ten nazareński rabin?
Pietro, illuminato dallo Spirito Santo, confessa che sia il Messia atteso, il Figlio di Dio.
Piotr, oświęcony, oświecony przez Ducha Świętego, wyznaje w nim oczekiwanego Mesjasza, Syna Bożego.
E Gesù conferma Pietro come fondamento della sua Chiesa, con una promessa che deve essere realizzata, sempre deve realizzare.
A Jezus stawia Piotra jako fundament swojego Kościoła poprzez obietnicę, która zawsze będzie się już wypełniać. I żadna moc piekielna nie będzie mogła tego obalić.
Tutta la potenza dell'inferno, per grande che sia, non potrà abbattere.
Co się dzieje, gdy ta moc jest widoczna w Kościele, a jednak podkopywane są jego fundamenty?
Cosa succede allora? Possiamo domandarci, no?
Ważne, żeby wiedzieć jedną istotną rzecz, czyli to, że słowo zawsze się wypełnia i jest widoczne, ale nie ma do końca władzy w Kościele.
Quel potere che si vede all'interno della Chiesa, minandone le fondamenta.
Cóż, jeśli tak się dzieje, i na pewno tak się dzieje, to dlatego, że nieskończenie wielka moc Boża pozwoliła na to i robi to w wyższym celu.
Certamente la prima cosa è sapere che la parola si realizza sempre. Allora c'è un soccavare, ma non una presa della Chiesa. Ebbene, se ciò accade, certamente accade, è perché una potenza infinitamente più grande, quella di Dio stesso, lo ha permesso.
Nawet jeśli pozwoliło się na wielkie odchylenie od prawdy w Kościele, na kompromisy i pakty ze światem mającymi wpływ na apostazję i pozwoliło się na to, aby to, co było ukryte, wyszło na jaw, abyśmy wiedzieli, kim każdy jest, jakiego dokonał wyboru i jaką drogę obrał, ponieważ nie ma dróg pośrednich.
E lo ha fatto per uno scopo più alto. Lo ha permesso a causa della grande deviazione della verità all'interno della Chiesa, e, e che sono tanti, dei compromessi i patti con il mondo, della dilagante apostasia.
Wybór jest albo być z Chrystusem, albo być przeciw Chrystusowi.
Dio ha permesso che venisse alla luce ciò che era nascosto, in modo che si sappia bene chi è ciascuno, quale scelta fa e quale strada prende, perché non ci sono vie di mezzo, non c'è una via di mezzo.
Ktokolwiek by nie był wyniesiony w Kościele, czy to z powodu swoich nauczań, różnych swoich gestów lub przemówień, swoich uczynków lub kierownictwa, a faworyzowałby i nie przeciwstawiał się niszczycielskim siłom, ten jakkolwiek wyniesiony nie należy do Kościoła Chrystusowego, ponieważ nie strzeże wiary przekazanej przez apostołów i nie jest wierny Chrystusowi.
La scelta è con Cristo o contro Cristo. Chiunque per quanto esaltato sia nella Chiesa, nella gerarchia, se con il suo insegnamento, con i suoi gesti, con le sue parole, i suoi discorsi, le sue opere e la sua guida, favorisce o non si oppone alle forze devastatrici, egli, per quanto esaltato sia, non appartiene alla Chiesa di Cristo.
To Kościołowi w osobie Piotra zostały dane klucze do Królestwa, czyli władza duchowa i tylko on je posiada. Są to klucze, które otwierają drzwi wiary chrześcijańskiej dla Żydów w dniu Pięćdziesiątnicy, a następnie dla pogan, kiedy to Piotr idzie do domu setnika Korneliusza i wchodzi i przebywa z nawróconymi poganami znającymi Chrystusa.
Perché? Perché non custodisce la fede trasmessa dagli Apostoli, non è fedele a Cristo e alla Chiesa, nella persona di Pietro, che sono state date le chiavi del regno, cioè il potere spirituale, solo lui le possiede.
Wszystko to potem zostało potwierdzone przez Sobór Jerozolimski.
Sono le chiavi che aprono le porte della fede cristiana agli ebrei nel giorno di Pentecoste e poi ai pagani quando Pietro si reca nella casa del centurione Cornelio.
Piotr ma klucze tak długo, jak długo jest wikariuszem Chrystusa. Nie reprezentuje tym samego siebie. Piotr nie jest monarchą absolutnym i absolutystycznym, ale raczej jest przewodnikiem w jedności z Panem, który go nim ustanowił.
E l'entrata dei pagani convertiti a, a Cristo è confermata dal Concilio di Gerusalemme.
Nic nie może temu zaprzeczyć.
Pietro ha le chiavi purché sia vicario di Cristo e non rappresentante di se stesso.
Piotr nie może otworzyć kluczami okien chaosu i zamieszania, bo to on musi potwierdzić wiarę swoich braci.
Pietro non rappresenta se stesso, né un monarca assoluto e assolutista, ma piuttosto la guida che il Signore ha lasciato, unendosi a Lui.
Nie może zmienić swojej doktryny ani zawrzeć paktu ze światem. Jeśli to zrobi, przestaje być Piotrem, ponieważ nie jest wtedy z Chrystusa, ponieważ nie wyznaje wtedy Chrystusa, ponieważ nie kocha wtedy Chrystusa.
La cattedra di Pietro è una, è salda, ferma. Per questo non può esserci atto magisteriale o un atto o altri che si oppongano a un precedente atto magisteriale.
Dlaczego Jezus powiedział do Piotra: Szymonie, synu Jony, czy mnie miłujesz? A Piotr odpowiedział: tak, Panie, Ty o tym wiesz. A Pan rzekł do niego: paś owce moje.
Pietro non può con le chiavi aprire le caterate del caos, della confusione, perché è lui che deve confermare la fede dei fratelli.
I dał mu pierwszeństwo, aby pasł jego trzody, te, które należały do Chrystusa.
Non può alterare la dottrina né fare un patto con il mondo. Se lo fa, cessa di essere Pietro, perché non è da Cristo, perché non confessa Cristo, perché non ama Cristo.
Papież Piotr w każdym czasie, przy każdej okazji musi udowadniać swoją supremację z absolutną wiernością Jezusowi Chrystusowi oraz stanowczą obroną i pieczą depozytu wiary.
Perché Gesù disse a Pietro: Simone, figlio di Giovanni, tu mi ami? E Pietro rispose: sì, Signore, tu lo sai. E il Signore gli disse: pasci le mie pecore.
I tak jak Chrystus, tak i Piotr, tak i cały Kościół będą cierpieć wiele, będą cierpieć potępienie władców tego świata, wywodzących się z synagogi szatana, i wejdą na górę Kalwarii.
Gli diede il primato di pascere, pascere il suo gregge, perché il gregge appartiene a Cristo. Il Papa Pietro in ogni tempo, in ogni occasione, deve dare ragione della sua supremazia con assoluta fedeltà a Gesù.
Ale Kościół nie umrze, choć wydaje się, że zniknie. Mamy to napisane w naszym katechizmie.
È ferma difesa e custode del deposito della fede.
Przed przyjściem Chrystusa w chwale Kościół musi przejść ostateczną próbę, która wstrząśnie wiarą wielu wierzących.
Come Cristo, anche Pietro e tutta la Chiesa soffriranno molto, subiranno la condanna dei poteri del mondo, dalla sinagoga di Satana, e saliranno sul monte del Calvario.
Prześladowania, które będą towarzyszyć Jego pielgrzymce, pielgrzymce przez ziemię, ujawnią tajemnicę nieprawości w postaci religijnego oszustwa,
Non morirà la Chiesa, salirà estinta.
które zapewni ludziom pozorne rozwiązanie ich problemów kosztem odstępstwa od prawdy.
Abbiamo questo nel nostro catechismo.
Kościół wejdzie do chwały Chrystusa, do Jego Królestwa dopiero przez tą ostatnią Paschę, w której będzie podążał za swoim Panem w Jego śmierci i w Jego zmartwychwstaniu.
Prima dell'avvento di Cristo nella gloria, la Chiesa deve passare attraverso una prova finale che scuoterà la fede di molti credenti. La persecuzione che accompagnerà il suo pellegrinaggio sulla terra svelerà il mistero dell'iniquità, sotto forma di un'impostura religiosa che fornirà agli uomini una soluzione apparente ai loro problemi, a prezzo dell'apostasia della verità.
Numery sześćset siedemdziesiąt pięć, sześćset siedemdziesiąt siedem. W dzisiejszym fragmencie Ewangelii w Cezarei Filipowej wszystko zaczyna się od faktu objawienia Jezusa jako Mesjasza. Rozpoczyna się kolejny etap i nowy punkt wyjścia Jego nauczania.
La Chiesa entrerà nella gloria del Regno solo attraverso quest'ultima Pasqua, nella quale seguirà il suo Signore nella sua morte e risurrezione.
Ogłasza swoją mękę oraz to, że umrze i zmartwychwstanie. On jest posłanym przez Ojca, który przyszedł, aby wypełnić Jego wolę.
Questo sta nel Catechismo, nei numerali seicentosettantacinque seicentosettantasette.
Nie mógł tego zrozumieć ani Piotr, ani żaden z pozostałych uczniów w tamtym czasie. Nikt nie mógł zrozumieć, czym naprawdę była mesjańska misja Jezusa,
Bene, nel brano evangelico odierno, lì a Cesarea di Filippo, con la manifestazione di Gesù come Messia inizia un'altra tappa, un nuovo punto di partenza del suo insegnamento, perché lui annuncia la sua passione e che morirà e risorgerà.
która była nierozerwalnie związana z Jego męką. Piotr myślał i czuł po ludzku, był wstrząśnięty tym, co usłyszał od Jezusa i swoją postawą był dla Jezusa przeszkodą. Piotr zmieni się po Pięćdziesiątnicy.
Lui è l'inviato del Padre, che è venuto a compiere la sua volontà.
Owszem, zmieni się, ale w międzyczasie, chociaż bardzo kochał Jezusa, to jednak jego skromna siła woli nie wystarczyła mu od tego, aby uciekł i się go zaparł.
Questo non può essere compreso da Pietro o da nessuno degli altri apostoli, almeno in quel momento. Nessuno poteva capire quale fosse veramente la missione messianica di Gesù che era inseparabile dalla sua passione. Pietro pensava e sentiva come gli uomini.
Droga do doskonałości wiedzie przez krzyż.
Era così sconvolto da quanto aveva sentito dire
Nie ma świętości bez wyrzeczenia i bez duchowej walki. I taka też, też jest nauka Kościoła.
e con il suo atteggiamento era una pietra d'inciampo per il Signore.
Módlmy się za papieża, módlmy się, aby Pan ujawnił ciemności będące w Kościele i dał światło do, do ich rozpoznania i żeby pozwolił powrócić Kościołowi na jego drogę niesienia krzyża.
Pietro cambierà dalla Pentecoste in poi, ma intanto, per quanto amasse Gesù, le sue scarse forze non gli basteranno finì per scappare e rinnegare il Signore.
Módlmy się, abyśmy zawsze byli Mu wierni.
La via della perfezione passa attraverso la croce. Non c'è santità senza rinuncia e senza combattimento spirituale. E questo è anche l'insegnamento della
Dziś jest także piątego sierpnia, w którym Kościół wspomina poświęcenie bazyliki w Rzymie Santa Maria Maggiore.
Preghiamo per il Papa. Preghiamo perché il Signore sveli le tenebre nella Chiesa e ci dia la luce per riconoscerlo, per seguire il suo cammino e per portare la croce.
Jest to jedna z czterech głównych bazylik patriarchalnych Kościoła. Pozostałe trzy poświęcone są świętemu Piotrowi, świętemu Pawłowi i świętemu Janowi.
Preghiamo per essere sempre a Lui fedeli. Oggi, cinque agosto, la Chiesa ricorda la dedicazione della Basilica Santa Maria Maggiore a Roma.
Zgodnie ze starożytną tradycją, w czasach, czasach papieża Liberiusza w połowie czwartego wieku, nawet w tak trudnych czasach zamieszania i herezji, gdzie arianizm był szeroko rozpowszechniony w całym Kościele, w środku rzymskiego lata w Rzymie padał śnieg.
È una delle quattro basiliche patriarcali, patriarcali maggiori della Chiesa. Le altre, le altre tre sono dedicate a San Pietro, San Paolo e San Giovanni.
I padał śnieg również na wzgórzu zwanym Esquilino.
Secondo l'antica tradizione, ai tempi del Papa Liberio, a metà del quarto secolo, anche tempi difficili quelli eh, di confusione, di eresie, perché l'arianesimo era diffuso in tutta la Chiesa.
Zjawisko to było cudem wskazującym, gdzie ma zostać wzniesiona bazylika ku czci Najświętszej Maryi Panny. Matka Boża objawiła się rzymskiemu patrycjuszowi, który nie miał spadkobierców i chciał część swojego dziedzictwa przekazać Kościołowi oraz samemu papieżowi, mówiąc im, że tam, gdzie spadł śnieg, musi stanąć kościół jej poświęcony.
In piena estate romana nevicava a Roma. Nevicava su un colle, quello dell'Esquilino. Questo fenomeno fu un prodigio per indicare dove doveva essere eretta la basilica in onore della Beata Vergine.
Stąd sanktuarium Maryjne przyjęło nazwę Sancta Maria ad Nives, czyli Święta Maria Śnieżna.
La Madre di Dio era apparsa a un patrizio romano che non aveva eredi e voleva lasciare in eredità parte del suo patrimonio alla Chiesa e allo stesso Papa, dicendo loro che dove cadesse la neve, lì doveva essere costruita la chiesa a lei dedicata.
Stało się to piątego sierpnia w trzysta pięćdziesiątym drugim roku. Nie minęło jednak jedno stulecie, kiedy to papież Sykstus trzeci, wspominając proklamację Najświętszej Maryi Panny jako Teo-, Theotokos, Matki Bożej na Soborze Efeskim w czterysta trzydziestym pierwszym roku, odbudował bazylikę, która jest tą dzisiejszą, ze swoimi nawami i kolumnami oraz trzydziestoma sześcioma mozaikami w nawie górnej.
Il santuario mariano prese da lì il nome di Santa Maria ad Nives, cioè Santa Maria delle Nevi. Ciò avvenne il cinque agosto dell'anno trecentocinquantadue. Non era passato un secolo che Papa Sisto terzo, per ricordare la proclamazione della Beata Vergine come Theotokos, Madre di Dio, al Concilio d'Efeso nell'anno quattrocentotrentuno, ricostruì la basilica, che è quella attuale praticamente, con le sue navate, le sue colonne, i suoi mosaici nella navata superiore, tutto uguale.
Ta bazylika jest wspaniała, to prawdziwy klejnot artystyczny i dewocyjny. Jest tam kaplica Borghese po lewej, z ikoną przypisywaną świętemu Łukaszowi, a dedykowaną dziewicy Salus Populi Romani. Kaplica została zbudowana na polecenie papieża Pawła piątego, właśnie po to, by pomieścić tak cenny i cudowny obraz Matki Boskiej.
E dentro di questo, all'interno di questa, di questa bellissima basilica, c'è un magnifico, un vero gioiello artistico e devozionale, è la Cappella Borghese.
Ta kaplica, tak samo jak kaplica sykstyńska, jest naprawdę majestatyczna. Fryz z brązu przedstawia papieża Liberiusza, wytyczającego na śniegu granice przyszłego kościoła.
La Cappella Borghese sta su, sulla sinistra, entrando sulla sinistra, e, e vediamo lì con la sua parete di, di lapislazzuli e l'icona, l'icona attribuita a San Luca dalla Vergine Salus Populi Romani.
Aby potwierdzić, że dokładnie tego piątego sierpnia w upalne rzymskie lato padał śnieg.
La cappella fu costruita per volere del Papa Paolo quinto Borghese, per questo si chiama Cappella Borghese, a volte Cappella Paolina, proprio, proprio per custodire l'immagine, l'icona della Vergine, così preziosa e miracolosa.
To nie jest przypadek, bo i w Medjugorje w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, tak jak i w innych objawieniach, przypominam sobie kilkoro dzieci z północy Meksyku, w Tierra Blanca, w diecezji Querétaro. Jak też i z innych miejsc, gdzie Matka Boża powiedziała, że urodziła się piątego sierpnia.
Questa cappella, contemporanea alla Sistina, è davvero maestosa.
W taki sposób rozumiemy dar, jaki jej syn dał jej w Rzymie, który skrywał ją w Piśmie Świętym, a który stopniowo coraz bardziej zaczął ujawniać jej obecność w tej części historii zbawienia, aż do kulminacji naszych czasów, które są również kulminacją maksymalnej mocy wroga.
Se vediamo bene il fregio in bronzo sopra raffigura Papa Liberio che disegna sulla neve i limiti della futura chiesa. E a conferma, diciamo, a conferma che proprio quel cinque agosto, quando nevicò nella calda estate romana, non fu un caso, per, perché sì, è il fatto che a Medjugorje nel millenovecentottantaquattro e in altre apparizioni nel mondo, in questo momento ricordo quella di alcuni bambini in Messico, Messico settentrionale, Tierra Blanca, Terra Bianca, Tierra Blanca, nella diocesi di Querétaro, Messico, e altri, altre, altre apparizioni che al momento non sono presenti nella mia memoria.
Tajemnica nieprawości w przeciwieństwie do tajemnicy wcielenia jest uosobieniem szatana z jego diabolicznym rodowodem. Natomiast wcielenie uosabia istotę ludzką w Najświętszej Maryi Panny. Nie. Cóż, myślę teraz o objawieniach z Tierra Blanca. Te objawienia były w mojej pamięci, ale musiałem sprawdzić, żeby przypomnieć sobie, o co tam chodziło. Znalazłem następujące fakty.
Le, dico, la Beata Vergine in tutti questi posti ha detto di essere nata il cinque d'agosto.
Było troje wizjonerów, to była trójka dzieci. Elba, lat trzynaście, Zenaja, lat jedenaście i najmłodszy Adan.
Viene quindi spiegato il dono che il figlio le fece a Roma, perché, rimasta lei nascosta nella Sacra Scrittura, cominciasse a farsi conoscere sempre più in questa parte di storia salva, fino a raggiungere il culmine nel nostro tempo, che è anche del massimo potere nemico.
Byli rodzeństwem. W marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku trójka rodzeństwa twierdziła, że widzą dziewicę, która przekazuje im orędzia. Piszą na pewno o tym dwie siostry, jednak młodszy brat twierdzi, że również widział Maryję Dziewicę.
Il mistero dell'iniquità opposto al mistero dell'incarnazione e personificato creaturalmente in Maria Santissima con i suoi figli e in Satana con la sua stirpe diabolica.
Pytanie, pytane oddzielnie, cała trójka opisuje Maryję, Maryję identycznie. Kiedy ona znowu pojawia się, czeka, aż dzieci zdobędą długopis i papier, żeby zapisać ich, jej wiadomość.
Bene, sto uscendo dal